Witam na kanale PigeonPoland. Mamy poranne karmienie, przygotowanie do porannego karmienia dla gołąbków. Dajemy sobie troszeczkę pszenicy do mieszanki. Teraz myślę, że damy sobie nasz dodatek, który przygotowywałem. Fajnie nam przez noc przeszedł. Nabrał, nabrał, że tak powiem, mocy urzędowej. I tak wygląda tutaj nasza, nasza mieszaneczka z, z tą miksturą regeneracyjną, którą robiłem. Mam jeszcze tutaj porcję, no można powiedzieć, jedno karmienie.